Witajcie na kanale Tysiąc Smaków. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować kremowy kurczak z papryką w proszku. Do przygotowania potrzebujemy sześćset gramów piersi z kurczaka, dwie cebule, dwa ząbki czosnku, jedną łyżkę posiekanej natki pietruszki, dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej, sto trzydzieści mililitrów bulionu, pół łyżeczki mąki pszennej, olej do smażenia, dwie łyżki słodkiej papryki w proszku i pół łyżeczki ostrej papryki w proszku. Sól i pieprz. Cebulę kroję na drobną kostkę. Czosnek siekam na drobno. Kurczaka kroję w plastry. Na patelni rozgrzewam olej. Dodaję kurczaka. Przyprawiam solą i pieprzem. Smażę partiami i wykładam na talerz. Na patelnię wlewam olej i dodaję cebulę i czosnek. Smażę, aż cebula się zeszkli. Dodaję słodką i ostrą paprykę. Dodaję mąkę. Mieszam. Chwilę podsmażam. Dodaję bulion. Mieszam. Dodaję śmietanę. Gotuję na wolnym ogniu pięć minut. Dodaję kurczaka.
Przyprawiam solą i pieprzem. Doprowadzam do wrzenia. Posypuję natką pietruszki. Gotowe danie można podawać z ryżem. Dokładny opis składników znajduje się w opisie pod filmem. Jeśli przepis Wam się spodobał, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, gdzie znajdziecie więcej moich przepisów. Będzie mi również miło, jeśli zostawisz łapkę w górę. Wszystkie dokładne opisy moich przepisów znajdziesz na stronie tysiąc smaków kropka p l, na którą serdecznie zapraszam.